Musisz z racji, że jesteś czarny, a oni nie mają smite'a, musisz zajebać wszystkie smoki.
No proste.
G, G, E, R.
Nie! Nie!
Nie!
Nie! Nie!
<laughs> Germany! <laughs> Elo! Zrobić ci kebaba? Fleszujemy!
A co ty robisz, wie?
Oh yeah.
Jak ma Zachar Welkę, to
No i ja i żeście uwolnili demona, kurwa, irytującego.
Nie grać to w tej grze. Ja pierdolę.
A był tak dobrze uśpiony, tak się starał, że się kurwa obudzili. Na chuj go budziliście.
Ty, ale dżunglera nie mają, który może cię gankować. Patrz na plusy.
Sam się nie...
<laughs>
Mam takie PTSD, kurwa.
Brat schizofrenię dostał.
Ale chłopaki!
Ale Maciek, ty nic nie powiedziałeś i ja dopiero zobaczyłem, jak Jawor wszedł.
Kurwa, pinguję, ty kurwa szata, nie widzisz pingów, kurwa, na mapie? Ja pierdolę, no.
Teraz to skorektować.
Nie widzę.
Kurwa, pinguję.
Podoba mi się, że każdy jest wkurwiony.
Ja z Jaworem się dobrze bawiłem na tym bocie.
Kurwa!
A chcesz iść na topa?
Idę na bota, idę na bota, idę na bota. Na bota, chłopaki. Słyszycie, słyszycie mnie? Halo, halo. Jak tam komunikacja? Dobra jest? Mają mereczki, chłopaki?
No, aktualnie mają czwarty poziom, mordo, nie?
Uuuu.
Oj, oj, a żeś się wjebał tam.
No to jej coś zrób! Dobrze! Tak jest!
Ci kurwa kraść rowery na etat? A.
Ała.
Czekaj, masz revive'a, kolega.
Co z tego?
Życie ukradł.
Boom.
No chyba kurwa, że tak go palą, nie?
O kurwa, Briar.
Co dwóch murzynów to brak dwóch ojców.
Co dwóch murzynów to nie jeden.
<laughs> Co? Co?
Nie. <laughs> Nice, Bartucha, Czarnucha.
Kurwa, zablokował.
Ale no ja tutaj lecę.
Oj, baza, panowie.
Ej. Vel'Koz mi nie pozwala się co. Zajebiście. Huge, huge, huge.
Nie. OS. Action, you can't win this, not good enough. Bro, you are literally silver. Stfu.
Ja teraz prezentuję czarnych, co nie żyją.
Heal! Heal, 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 żyje.
A zobacz, co czarny K'Sante robi małej dziewczynce.
Wow, K'Sante! 5000 HP, 200 armora, 200 magic resisty, tutaj daszyk, shieldzik, RK.
이게 그 상태다. 체력 4700, 방어력 329, 마저 201인 챔피언이 아!